Po pracy w fabryce rybnej przeniosłam się do Reykjaviku i w tym czasie miałam jeszcze kontrakt i pozwolenie na pracę i na pobyt. Musiałam mieć, nie miałam zielonej karty. I to był bardzo ciężki czas, ponieważ tu właśnie w piekarni, jednej z bardziej renomowanych w Reykjaviku, e, oszukano mnie bardzo mocno, a mianowicie na tym, że pracując e, przez sześć pięć godzin dziennie, ponieważ później pracy dla mnie nie było i szłam do domu, bo co ja miałam tam robić? Książkę czytać? No i pracodawca powinien zapłacić mi przez całe osiem godzin, ponieważ taki był kontrakt mój. No niestety, powiedział, że wybijałam się na komputerze i on mi płaci tylko tyle, ile na tym komputerze jest, czyli od ósmej na przykład do czternastej, czternastej trzydzieści. Dlaczego tak było? Musiałam się wybijać, ponieważ gdy się nie wbiłam, nie mogłam się wbić na drugi dzień. No i wiecie, to jest taki stary myk. Moją stawką była czterysta dwadzieścia jeden koron na godzinę, gdzie wtedy dostawałam sześćset koron na godzinę w fabryce rybnej, ponieważ byłam też po kursie i był bonus płacony. E, tu miałam taką wypłatę, że po sześćdziesiąt pięć tysięcy dostawałam, kiedy minimalna była osiemdziesiąt pięć bodajże tysięcy. E, jaki to jest rok, bo się często o rok pytacie. To jest rok bodajże dwa tysiące pierwszy. Tak, i w dwa tysiące pierwszym zaczęły się w tej właśnie piekarni bardzo różne dziwne, niemiłe sytuacje wydarzać, kiedy był jeden z panów, który bardzo nie lubił obcokrajowców, a ja byłam jedynym obcokrajowcem, jedyną Polką, e, która pracowała tylko z Islandkami, Islandczykami w zamkniętej piekarni, gdzie tam robiłam kanapki, sprzątałam i tak dalej. Nikt ze mną nie rozmawiał. A złośliwie, żebym ja się nie nauczyła islandzkiego i nie rozumiała, o czym oni mówią, bo nie wiedzieli, czy ja go znam, czy go nie znam, co ja wiem, e, to się okazało, że zaczęli mówić po duńsku. Tak, półtora roku słuchałam duńskiego. Bardzo dobrze się wtedy nawet osłuchałam z tym duńskim. A co jeszcze chciałam powiedzieć? W tym czasie też zaczęło się, jak to się mówi, molestowanie polegające na tym, że dotykano mnie za tyłek, proponowano seks do toalety, przynoszono laptopa, tak, tak, już wtedy szef miał laptopa, przynosił, kładł, stawiał na stole, na którym robili te wszystkie różne piękne, naprawdę piękne i smaczne rzeczy i oglądali filmy, tak, nie dla dzieci. Takie były moje czasy, więc kiedy dostałam zieloną kartę i zniosłam to całe prześladowanie mnie, bo dziś to by zupełnie inaczej wyglądało w dwa tysiące pierwszym roku, to po prostu nic nie mogłeś zrobić tak naprawdę. Ja bardzo chciałam obywatelstwo islandzkie otrzymać i szczerze bałam się cokolwiek z tym zrobić, bo byłam na przegranej.
No i co się okazało? Przyszedł dzień, pamiętam siódmego grudnia dwa tysiące pierwszego roku, kiedy weszłam w konflikt właśnie z tym, który nie lubił obcokrajowców. I powiem Wam jedno, ja na ten czas w ogóle prawie nie mówiłam w języku angielskim również. Ja się dopiero zaczęłam uczyć tam angielskiego z książką przywiezioną z Polski, bardzo dobrą książkę miałam. I ze słownikiem chodziłam do pracy, papierowym, ciężkim, grubym, codziennie miałam ze sobą ten słownik. I powiem Wam, że przyszedł po prostu dzień, że te stawki godzinowe, za niskie płacenie i tak dalej, to we mnie po prostu wszystko wybuchło. I ten facet mnie bardzo mocno zwyzywał, używając słów wulgarnych w języku angielskim, no który ja już znałam. Też mu odpowiedziałam to, co ja wiedziałam, pokazałam środkowy palec przy klientach w piekarni o godzinie dziesiątej rano, kiedy wszyscy przyszli po moje smaczne kanapki. I po prostu wiedziałam, że muszę już wyjść i nie ma powrotu. Później miałam problem tego typu, że oni powiedzieli, że jestem taka i taka, że to nieprawda. Wiele osób y, była zmowa milczenia i na swoją korzyść zeznawanie, więc, e, że tak powiem, tu mi Efling bardzo pomógł. Pan, który nazywał się, nazywa się Trykwi. Na tamten czas naprawdę mi bardzo pomógł, ponieważ usłyszałam właśnie, odchodząc z łzami już w oczach, idąc przez w ogóle Laugavegur o dziesiątej rano w grudniu, gdzie było ciemno, to na, na odchodnym usłyszałam, my ci nic nie zapłacimy, bo w Reykjaviku, mo-, znaczy w Reykjaviku tu w ogóle jest takie prawo, że nie muszą ci, e, nic zapłacić, skoro porzucasz pracę. Ja porzuciłam tą pracę wtedy i mogłam dostać, e, tak, niezapłaconą wypłatę, niezapłacone grudniowe pieniądze i niezapłacone, e, wakacyjne, które tam były też w małym procencie zbierane, bo to nie było tak jak w fabryce rybnej procent, dziesięć procent od wypłaty, tylko tutaj był procent od nadgodzin, a ja ich właśnie wtedy nie miałam, prawda? Także bardzo małe pieniądze, ale mimo wszystko moje. I właśnie w Eflingu, wtedy w związkach zawodowych mi bardzo pomógł, e, ten, e, gość i napisał takie różne tam listy do nich. I wiecie co, dziś to by na pewno do mediów, do gazety poszło czy gdzieś. No w tamtym czasie nie. Po prostu było wszystko zamiecione pod dywan i po... W dwa tysiące siedemnastym roku, czyli po szesnastu latach, e, miałam, że tak powiem, możliwość skonfrontowania się właśnie to, co było w piekarni. I, e, tak, rozmawiałam właśnie z tą osobą, która, mm, tego laptopa i tak dalej przynosiła. I tylko usłyszałam pod moim adresem, no, co teraz wymyślisz? Mam nadzieję, że już się uspokoiłaś. Także później po latach też słyszałam, że właśnie w tej piekarni ludzie są nadal tak traktowani, też bardzo mało płacą, oszukują i też nie za miło się do nich odnoszą. No i co? No dla mnie to już nie było <laughs> ani przestroga, ani nic, aczkolwiek mogłam opowiadać o tym i nikt by i tak w to nie uwierzył. Ale no tak było, a potem jak tak wyszłam, właśnie zakańczając tą moją pracę, Poszłam z tym moim słownikiem, z kartką, napisane miałam kilka zdań, co chcę powiedzieć i otrzymałam pracę w Landspítali w kuchni, gdzie też było ciężko, bardzo ciężko fizycznie. Także tak wyglądała moja podróż tutaj do Reykjaviku i początek w Reykjaviku.